Dzisiaj jeden z najważniejszych według mnie przekazów Pana Jezusa, które zostały spisane. Posłuchajcie, a później postaram się wyjaśnić, jak ja to rozumiem. Marka 10, 15 do 27 UBG. Zaprawdę opowiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego, jak dziecko, nie wejdzie do Niego. I brał je na ręce, a kładąc na nie ręce błogosławił je. A gdy wyruszył w drogę, przybiegł pewien człowiek. Upadł przed nim na kolana i zapytał: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? Lecz Jezus mu odpowiedział: Dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Znasz przykazania: nie będziesz cudzołożył, nie będziesz zabijał, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił fałszywego świadectwa, nie będziesz oszukiwał czci swego ojca i matkę. A on mu odpowiedział: Nauczycielu, tego wszystkiego przestrzegam od mojej młodości. Wtedy Jezus, spojrzawszy na Niego, umiłował Go i powiedział: Jednego Ci brakuje: Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź, weź krzyż i chodź za mną. Lecz On zmartwił się z powodu tych słów i odszedł smutny. Miał bowiem wiele dóbr. A Jezus, spojrzawszy wokoło, powiedział do swoich uczniów: Jakże trudno tym, którzy mają bogactwa wejść do Królestwa Bożego? I uczniowie zdumieli się jego słowami. Lecz Jezus znowu powiedział: Dzieci, jakże trudno jest tym, którzy ufają bogactwom wejść do Królestwa Bożego? Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się zdumiewali i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? A Jezus spojrzawszy na nich, powiedział: u ludzi to niemożliwe, ale u Boga, u Boga bowiem wszystko jest możliwe. Przesłuchajcie, proszę, całości tego rozdziału. Jest dostępny w filmie poniżej u mnie na kanale. Kiedy Jezus nauczał tłumy, jego uczniowie wzbraniali matkom przyprowadzać swoje dzieci do Jezusa. Uczniowie, jak to uczniowie, często zauważam ich wpadki, w zasadzie bezustannie. Ale czego można oczekiwać od uczniów takiego mistrza? No właśnie mistrza, nauczyciela. Zwróćcie uwagę, jak ów Hebrajczyk, który chciał sobie sam zapracować na zbawienie, przywitał Jezusa. Nauczycielu dobry. Nie wiedział z kim ma do czynienia. To też, ale i widziałem, że ma tendencję do uważania ludzi za dobrych. Przy okazji zauważcie, że pan Jezus ani nie zaprzeczył, że jest Bogiem, ani nie zaprzeczył, że jest dobry. Uważam natomiast, że ów człowiek zakładał, że człowiek, nauczyciel, może być dobry. Następnie Jezus pyta go o prawo, na co ono stwierdza, że jest bez grzechu, od młodości. Jednym z najgorszych kłamstw, z jakimi dzisiaj przychodzi nam się mierzyć, jest samo usprawiedliwienie. Niemal każdy z nas sądzi, że jest dobry. Bóg dał nam przykazania nie po to, abyśmy je mogli trzymać, ale raczej po to, abyśmy mieli świadomość grzechu. Nie ma sprawiedliwego wśród ludzi, ani jednego. Zobaczcie psalm 14, werset 3. Wszyscy zboczyli z drogi. Wszyscy jednakowo znikczem mieli. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Nie ma ani jednego. Jezus więc, umiłowawszy go, wystawił go na próbę, mówiąc, żeby sprzedał wszystko, co ma. Oddał ludziom. Wziął jego krzyż i poszedł za nim. Co Pan Jezus miał na myśli? Pamiętacie, jak faryzeusze pytali Pana Jezusa o najważniejsze przykazanie? Miłuj swego Boga całą swą duszą i całym swoim sercem, a swego bliźniego, jak siebie samego. Uf! Człowiek odszedł smutny, gdyż miał wiele bogactw. Ciekawe, czy uświadomił sobie wówczas, że wcale nie jest bez grzechu, czy raczej zawiodło go poczucie, że sam nie zasłuży sobie na niebo, czy może, że musi stracić wszystko, co nazbierał. Ciekawe. Marka 10,25 mówi: Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igelne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Dlaczego? O co chodzi? Czy trzeba być bezdomnym, biedakiem, żebrającym o chleb? Czy sądzicie, że Bóg tak ustawił swój świat, aby upadlać ludzi? To raczej koncepcja diabła. Zobaczcie Marka 10:24, następne. Lecz Jezus znowu powiedział: Dzieci, jakże trudno jest tym, którzy ufają bogactwom, wejść do Królestwa Bożego. Nie możesz sam zapracować na zbawienie, na wejście do Królestwa Bożego. Jak dziecko ufa ufnością dziecka, nie dziecinną, ale dziecka, i przyjmuje dary od rodziców, wiedząc, że nie musi na nie zapracować, tak dorośli często wpadają w pułapkę, że mogą sobie sami wszystko kupić i sami za wszystko zapłacić. I o tym jest to zwiastowanie, moi kochani. Samemu nic nie zrobisz. Bądźcie jak dzieci, stańcie się dziećmi Bożymi, ufajcie. To jest początek pięknej drogi, którą idąc, będziecie mieli coraz mniej wątpliwości, że Bóg na Was czeka w Ziemi Obiecanej. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Amen.